O nie, wygląda na to, że Lindsay, Jackson i Candy wszystko zjedli i chcą więcej. Zrobimy challenge z gigantycznym jedzeniem. Szef kuchni babcia i Ashley zrobią burgera. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Posłuchajcie mnie uważnie, damy sobie radę. Zaczynamy. Mam już ciasto na przyszłe bułeczki. Trzeba będzie je wyrobić. Szefie, chodź tutaj. Przyniosłeś już sporo mięsa mielonego na kotlety, a Ashley ogromny wózek z warzywami. Super. Wszystko idzie zgodnie z planem. Ale ciężkie. Chodźcie mi pomóc wyciągnąć to ogromne ciasto. Udało się. Teraz wszyscy energicznie je ugniatamy. Dzięki temu ciasto będzie mięciutkie. Potrzebuję małego kawałka. Świetnie. Teraz lepimy dużo bułeczek. Ja smaruję je olejem, a Ashley posypuje sezamem. U mnie wszystko okej. Idziemy zgodnie z harmonogramem. Babciu, co dalej? Teraz trzeba wszystko upiec. Nie mamy takiego ogromnego pieca, więc usmażymy to miotaczem ognia. Idealnie. Szefie, gdzie jest wielka patelnia? Już niosę, babciu. Jest bardzo ciężka. Gdzie postawić? Tutaj. Dobrze. Formujemy kotlety i układamy na patelni. Muszę to odwrócić. Kotlety smażą się świetnie. Odsuń się, pomogę ci. Trzeba przewrócić wszystko naraz. Właśnie tak. Wspaniale. Przepraszam, Ashley, ale to nie dla ciebie. Dam ci ważne zadanie. Pokrój ogórka. Oczywiście. Odbiór, odbiór, to Ashley, już czas. Oto moi asystenci. Helikoptery pokroją wszystkie warzywa szybciej niż ja. Tylko spójrzcie. Okej, muszę pokroić ogórka. Zaczynam. Och, jak szybko! Ojej, ojej! Raz, dwa i gotowe. Ashley, jesteś taka mądra. Chodź tu, babcia cię pocałuje. Brawo. Składamy burgery. Położyłem bułkę i kotleta. A ja ser, ogórki, pomidory, cebulę i sałatę. Dodajemy sosy i przykrywamy drugim kawałeczkiem bułki. Jak apetycznie to wygląda. Jeden burger jest gotowy. A teraz mamy już 10 burgerów. 50, 100! Jestem taka głodna. Nie wolno, Ashley. Mam nadzieję, że dzieci będą się tym zajadać. Możecie próbować. Jakie pyszne! Bardzo smaczne. To niesamowite! Dzieciaki aż rzuciły się na burgery. Babcia, szef i Ashley świetnie się spisali. Wszystkie burgery wyszły idealnie. Najedliście się? Tak! Ojej, zaraz nas zdmuchnie!
A teraz dzieciaki chcą lody. Dacie radę je zrobić? Oczywiście. Dla moich ulubionych wnuków zrobię wszystko. Potrzebujemy winogron.
A ja przyniosłem banany.
Na pewno potrzebujemy też ananasów. A ja mam tu jeszcze troszkę truskawek. Co jeszcze przynieśliście? Kiwi? Smoczy owoc? Świetnie. Wszystkie składniki już mamy. Bierzmy się do pracy. Od czego by tu zacząć? Mogę wziąć winogronko? Nie. Lepiej obierz banany, a ja zajmę się ananasem. Szybciej, szybciej! O tak. Rozumiem, wszystko będzie gotowe. Obieram banana. Okej, jeden gotowy. Kurkę wyrzucam. O rany, jak babcia szybko kroi ananasy. Ashley, pospiesz się.
Ashley, wkrótce będą nam potrzebne banany. Trzymaj się planu.
A ja póki co kroję kiwi.
A ja truskawki.
Staram się, już prawie wszystko obrałam i pokroiłam. Okej, gotowe. Dobrze, pokroiliśmy wszystkie owoce idealnie. Teraz musimy wszystko zamienić w sok.
Idzie nieźle. Jeden jest gotowy.
U mnie też. Korzystam z tłuczka, jest niezawodny. Spróbujmy. Pyszne. Ashley, co ty robisz? Nie powiedzieliście, czym mam wyciskać ten sok, więc udeptuję owoce nogami. Świetnie mi idzie. Spróbujmy. Wow, pyszne. Wlewamy wszystko do foremek. Wspaniale. Teraz musimy to wszyściutko zamrozić. Bierzemy spraye do natychmiastowego zamrażania i mamy to! Voila! Sprawdźmy, co nam wyszło. O, świetne lody. Przybij piąteczkę, szefie. Ashley, co z tobą? Znowu się zamroziła. Dzieci, częstujcie się. O rety! Chętnie dzielą się lodami. Wow, nie próbowałam żółtych lodów. Pyszne! Zrobiliście wspaniałe lody, bardzo smaczne. Tak! Kochani, nie powinniście jeść tak dużo i tak szybko. No i proszę, wszyscy zamarzliście. Uff, zjedliśmy za dużo lodów. Skończyły się? Teraz chcemy lemoniadę. Przygotujcie ją dla nas. Prosimy.
Coś jeszcze? Jestem zmęczony.
Dokąd, szefie? Wracaj. Tak, tak, wszystko przygotujemy. Jesteśmy gotowi. Przynieście dużo lemoniad. No dalej. Szefie, szybciej weź się w garść. No chodźcie tu z tą lemoniadą. Do roboty, trzymaj basen, napompuj.
Dobrze. O, to nie jest takie proste. O.
Ojej, szef jest taki zabawny. Nie, tylko nie to. No dalej. Dobrze, wszyscy coś robią. Ona też nie umie, no dobrze. Ech, babcia będzie musiała wziąć wszystko w swoje ręce. Gotowe.
Babciu, jak to zrobiłaś? Szok!
Teraz wlewamy do basenu wszystkie napoje gazowane, które mamy. Im więcej, tym lepiej. Trzymamy tempo. Razem. Wspaniale. Gotowe. Może póki nikt tego nie widzi, to mogę troszkę napić się fanty. Ashley, co ja ci mówiłam? Nie wolno. To wszystko dla małych dzieci. Oni ciągle rosną. Potrzebują więcej jedzenia i picia. Zabierz rączki.
Przyniosłem pomarańcze.
Świetnie, potrzebujemy ich. Pozostaje pokroić i wrzucić do lemoniady. Nie wolno niczego jeść. Liczy się każda sekunda. Świetnie. Muszę się troszkę orzeźwić. Wspaniale. Ashley, co ty robisz? Polewam boki basenu kwaśnym płynnym cukierkiem. To jest pyszne. Teraz posypuję całość cukierkami Nerds. Są pyszne. Dzieciakom na pewno się spodoba. Dobrze, bierzemy łyżkę i mieszamy.
Znalazłem duże słomki, będą pasować. Wkładam je do basenu. Udało się, brawo.
Ojej, prawie zapomniałam. Potrzebujemy parasolki. To moja, spaceruję z nią. Ale wszystko co najlepsze dla moich dzieci. Proszę, częstujcie się. Parasolka mi przeszkadza. Ale to moja ulubiona parasolka.
Bardzo smaczne. Nawet cukierki są po bokach.
Nie ma nic więcej? Jesteśmy głodni! Ojej, dzieci chcą jeszcze jeść. Co im jeszcze ugotować? Wymyśliłam. Potrzebujemy was! Tak, będziecie naszym deserem. Co? Potrzebujecie nas? Uciekajmy stąd! Witam wszystkich. Chcę dziś zjeść coś naprawdę dobrego. Chcę makaron. Makaron? Oczywiście, że ci go przygotuję. Bez problemu. Najpierw rozbijamy jajko. Świetnie. Dalej kładę bekon. Jak pachnie. Super. Wszystko się podsmażyło, więc można się brać za makaron.
Tylko spójrzcie, jaki piękny domowy makaron mi wychodzi. Wrzucam go do wrzącej wody. Ej, Ben! Nie ma czasu na zabawę! Pora gotować!
A no tak! Masz rację. Wezmę makaron błyskawiczny i zaleję go wrzątkiem. O tak! Czy już czujecie ten wspaniały zapach?
No, taki sobie. A ja jeszcze nie skończyłam. Czas polać mój makaron sosem. Na wierzchu położyć jajko, bekon i voilà! Można próbować.
Jesteśmy gotowi, częstuj się!
Jakie wszystko jest apetyczne! Zacznę od tej porcji. Wow, jaki długi makaron! I pyszny! Wszystko zjadłam, a teraz spróbuję to danie. Wezmę widelec. Wow, super bekon. Jaki dobry! Wiecie co? Myślę, że nie potrzebuję widelca. Poradzę sobie bez niego. Niam, niam, niam. Co za boski smak! To danie wygrywa. O, to znaczy, że ja wygrałam. Co za radość!
Wow, mam taką fajną grę! Jest po prostu super! Hurra, wygrałam!
Też tak chcesz? Więc pobierz grę Multi Do Sort w Google Play i App Store. To świetna gra, spróbuj i ty. Tym razem chcę Coca-Colę. Zróbcie mi napój gazowany. Ale już ją mamy w butelkach.
Mam pomysł! Wezmę ul. Nie, nie potrzebuję pszczół. Spadajcie stąd. Dobrze? Mamy ul. Wyciągnę z niego plastry miodu i wyjmę z nich miód. O rany, jaki on jest ciągnący i smakowity. A teraz szybko ochłodzę swój napój. Pięknie.
Butelka w ogóle się nie otwiera. Co robić? O, Ben, pomóż mi proszę.
Oczywiście nie ma problemu. Potrząśniemy i...
O nie! Napój tryska prosto we mnie! O! Naleję sobie do szklanki. I teraz mam całą szklankę napoju. To, co chciałam.
A butelka jest pusta.
Nie rób tak więcej.
Można próbować.
Okej. Wow, szklanka coli. Z przyjemnością ją wypiję. Smakowała mi. A co my tu mamy? Wygląda na galaretkę.
Tak! Galaretka o smaku coli jest przepyszna. I właśnie ona wygrywa.
O tak! Jestem zwycięzcą!
A teraz chcę coś z McDonalda. Podejmuję wyzwanie, a ty?
Ja też podejmuję i już wiem, co będę gotować. Najpierw wezmę mięso i pokroję je na kawałki. Na naprawdę małe kawałeczki. Idealnie. Mam już mięso, z którego zrobię przepysznego kotleta. Podsmażę go na złocisty kolor. Co za cudowny zapach. Patrz, jak dobrze mi idzie.
Faktycznie, zapach jest wspaniały. Czas, żeby Mia zaczęła gotowanie. Wezmę ziemniaki i pokroję je na kawałki. Jak już się zorientowaliście, będę smażyć frytki. Wrzucam ziemniaczki na sitko i wstawiam do frytownicy. Super! Jestem pewna, że to będzie mega pyszne.
A ja tymczasem kontynuuję robienie burgera. Na bułce położę wszystkie składniki i przykryję drugą połówką bułeczki.
Moje frytki też są gotowe. Wsypujemy je do opakowania i można podawać. Częstuj się! Od czego by tu zacząć? Frytki! Takie smaczne! Wspaniałe! A teraz spróbuję burgera. O tak, przepyszny! Wręcz nie mogę się oderwać. Burger wygrywa.
Wygrałem! Brawo ja!
Tym razem chcę taką piękną pizzę.
Mamma mia!
A, dobra.
Od czego by tu zacząć? Zacznę oczywiście od ciasta. I użyję do tego wałka. Zgadza się, zrobię pizzę na cienkim cieście.
A ja zrobię pizzę z Hubby Bubby. Wezmę rolkę gumy i też ją rozwałkuję. Musicie się zgodzić, że spód pizzy z gumy do żucia to oryginalny pomysł. Dalej poleję całość czekoladowym sosem Hershey's i będzie mega pizka. A ty co robisz?
Ja pokroję kiełbasę i ostrożnie ułożę ją na swoim cieście. Następnie zetrę ser na tarce. Im więcej sera, tym lepiej.
Świetnie. Wspaniała pizza. A jak u ciebie?
A ja wezmę pianki marshmallow. Ułożę je na cieście. A na środku dam pomarańcze. Jak pięknie! Można zaczynać degustację. Wow, jakie cudowne pizze! Od której zacząć? Zacznę od klasycznej. Jest z kiełbaską i serem. Wręcz nie mogę się oderwać. O tak, jest pyszna. A teraz spróbuję słodkiej pizzy. Widzę, że są tu pianki marshmallow. Wow, spód jest z gumy do żucia. Co za czad! Mamy zwycięzcę! O tak, wygrałam! A teraz chcę lody. Właśnie takie. Zaraz wszystko zrobimy. Przygotuję lody z arbuza. Więc muszę go pokroić. Voila! A ty co robisz?
A ja będę miał ogromną gałkę lodów, którą położę do pucharka. O tak, to będzie mega pyszne i mega słodkie. Można próbować.
O rety, jakie to wszystko jest apetyczne! Zacznę od arbuza. Orzeźwiający i soczysty arbuz jest super! A teraz zjem te lody w pucharku. O tak! Tylko coś mi się zimno zrobiło, aż mnie trzęsie. Gratuluję wygranej!
A tak, jestem najlepszy!